A tu jeszcze widać ten wycieczkowiec. Jak żeśmy byli 4 lata temu, to był po drugiej stronie, stał zaparkowany. O, a tam musimy dopłynąć. Tu jest trochę spokojniej, jak nie na Zawietrznej. I tam Dunaj się gdzieś przeciska między skałami. No, jeszcze zobaczymy, jaki jest kill water. Czy jest kill water? No i żegnamy Rumunię. Rumunia nam coraz bardziej się podoba. Także na pewno nie ostatni raz. Zobacz, jakie tu fale są. Tu są półmetrowe fale na tym.
Jak fale Dunaju.
<laughs> No.